Witam wszystkich cieplutko. W tym odcinku pokażę Wam dwa najlepsze debiuty dla początkujących, moim zdaniem oczywiście. A więc nie przedłużajmy i przejdźmy już do debiutów. Białymi zaczynamy ruchem E4, przeciwnik odpowie E5 najczęściej i my skoczek na F3 wychodzimy z atakiem na pionka. Przeciwnik obroni raczej pionka ruchem skoczkiem na C6 i my teraz wychodzimy gońcem na B5. Po co? Żeby zaatakować tutaj tego skoczka i na przykład jak przeciwnik zagra D6, to będzie związanie. Przeciwnika najpopularniejszą odpowiedzią jest A6. No, po co? Żeby zaatakować gońca. No i ja polecam Wam tutaj wybić skoczka. Przeciwnik zbije to tym pionkiem i tutaj możecie zauważyć, że pionek niby jest za darmo, ale ja nie polecam bić tego pionka, bo po biciu pójdzie hetman na D4. Jest atak na skoczka i atak na pionka. Więc przeciwnik i tak to odbije z dobrą pozycją. Więc ja polecam po prostu zagrać skoczek C3, żeby wesprzeć tu tego pionka. I teraz przeciwnik najprawdopodobniej zagra goniec D6, żeby bronić tego pionka. Ja tutaj polecam zagrać po prostu ruch D3. Taki ruch dla rozwoju. Pójdzie pewnie skoczek F6 i tutaj zagramy goniec G5, żeby związać tego skoczka. I pozycja jest przyjemna do gry, normalna pozycja z debiutu. Jeszcze parę ruchów, na przykład roszada, roszada, H6, goniec się cofa na H4 i na przykład goniec E7, goniec E6 znaczy i powiedzmy wieża E1, wieża E8 i normalna pozycja. Gramy sobie dalej. Dajcie znać, czy Wam się to podoba. Teraz przechodzimy do otwarcia czarnymi. Tutaj idzie ruch E4, oj, nie E5, tylko gramy ruch C6. To jest obrona Caro-Kann. Jest to mój ulubiony debiut czarnymi, ponieważ jest bardzo solidny i ciężko jest się przełamać przez jego strukturę. Przeciwnik najczęściej odpowiada D4 i my teraz D5. I tutaj przeciwnik ma dużo opcji. Skoczek C3, bicie, przepchanie. Ja najczęściej osobiście spotykam się z przepchaniem tego pionka. I teraz należy grać goniec F5. Po co? Żeby wyprowadzić figury, nacisk na punkt C2 wywrzeć. I tutaj często spotykam się z ruchem goniec D3.
To jest normalny ruch. Po prostu wymienić gońce chce przeciwnik. Ale my nie bijemy, tylko ja się cofam zazwyczaj w tej pozycji, tutaj na G6. Przeciwnik wybija i my wybijamy. I mamy teraz fajną, otwartą wieżę po tej linii H i przeciwnik gra ruch C3 dla przykładu, żeby tutaj wesprzeć swój łańcuch pionowy. I ja tutaj polecam zagrać taki ruch jak E6 z planem zagrania C5 i wyprowadzaniem figur. Powiedzmy, że przeciwnik gra skoczek F3 i my gramy ruch C5. Po co? Że gdy przeciwnik zbije, a my zbijemy, ten pionek na polu E5 będzie łatwym celem ataku. Więc przeciwnik rzadko kiedy to zbije. Najczęściej będzie roszował i wy w tej pozycji gracie skoczek C6. Po prostu naturalny ruch. Rozwijamy figury i atakujemy. Ja często spotykam się z ruchem typu goniec na G5. Często się spotykam z takimi ruchami, które atakują po prostu hetmana. Ja tu bardzo lubię ruch hetman B6. Ruch, który atakuje piona B2, wykorzystuje, że ten goniec uciekł. I tutaj jeszcze stwarza dodatkowy nacisk na pionka D4. Najczęstszą odpowiedzią, z jaką ja się spotykam, jest hetman D2. Miałem już parę razy taką pozycję. Ja tu polecam po prostu zbić na D4. Przeciwnik odbija to pionkiem. Ja tutaj lubię zagrać goniec E7, żeby wymienić. Powiedzmy bicie, bicie i plan gry będzie skoczka wyprowadzić na F5, zrobić roszadę krótką na przykład, albo po prostu grać nawet można bez roszady tutaj, bo zobaczcie, że tutaj ta struktura pionków, wszystko jest zapchnięte. To jest typowa struktura w tym moim ulubionym wariancie Caro-Kanna. I ten wariant, gdzie cofamy się gońcem na G6, według komputera nie jest najlepszy, ale dla człowieka jest bardzo przyjemny do gry. No więc tutaj idzie tak. Ja bardzo polecam tą obronę. Jest łatwa do zapamiętania, logiczna i solidna. A więc dzięki Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie takich więcej. Ja już się z Wami żegnam i do widzenia.